Cześć! Dzisiaj w siłowni na dwóch metrach kwadratowych chciałem poruszyć bardzo ważny temat, jakim jest rozgrzewka. Jest to element treningu, o którym nie możemy nigdy zapominać. Rozgrzewka powinna przebiegać we właściwy sposób. To znaczy, że powinniśmy ją zaczynać od ćwiczeń, które angażują duże grupy mięśniowe. Czyli takie ćwiczenia, jak się stosuje na przykład w treningach aerobowych. Mogą to być biegi, może to być jazda na rowerze, e, może, mogą to być pajacyki, e, ćwiczenia, które po prostu angażują nasze całe ciało po to, żeby je odpowiednio rozgrzać. Wtedy, kiedy mamy już rozgrzane ciało, e, możemy przejść do innych elementów rozgrzewki. E, najczęściej są to ćwiczenia polegające na e, krążeniach, e, wymachach, skokach, podskokach, e, czyli takie ćwiczenia, które spowodują, że rozgrzejemy też e, inne elementy swojego układu ruchu, e, czyli mięśnie, więzadła, stawy, e, po to, żeby zabezpieczyć je później przed kontuzjami. Później te wszystkie elementy, które rozgrzewają nasze stawy, krążenia, to są, to jest tak zwany stretching dynamiczny. Pamiętajmy, bardzo ważna część podczas treningu, czyli uelastycznianie naszych stawów, zwiększanie ruchomości naszych stawów, po to, żeby właśnie później przestrzec się przed kontuzjami. Ostatnia część takiej rozgrzewki będzie zależała od rodzaju treningu, jaki będziemy stosowali w części właściwej treningu. Także w zależności od tego, czy mamy przebiec piętnaście kilometrów w tej części właściwej, czy na przykład mamy stosować ćwiczenia siłowe, albo jakiś trening związany z grami zespołowymi, trening, który jest zaawansowany technicznie. To też będzie wpływało na długość naszej rozgrzewki. Troszeczkę krócej możemy się rozgrzewać wtedy, kiedy mamy zaplanowany trening wytrzymałościowy. Przy treningu siłowym powinniśmy bardzo dużą uwagę przywiązać do rozgrzewki i jej długości. Tak samo jest przy ćwiczeniach szybkościowych albo ćwiczeniach skomplikowanych technicznie, dlatego że musimy odpowiednio przygotować nasze ciało, żeby nie doprowadzić do jakiegoś urazu czy kontuzji. Pamiętajcie o tym, że rozgrzewka zależy też od kilku innych elementów. Od naszego wieku, zależy od pory dnia, o czym nie każdy pewnie wie. Rano powinniśmy się rozgrzewać dłużej, bo nasze ciało jeszcze nie jest przygotowane do wysiłku, a po południu, wtedy kiedy mamy w ciągu dnia pewną aktywność, możemy się rozgrzewać, rozgrzewać trochę krócej. Zależy też od stopnia naszego wytrenowania. To, co już powiedziałem, łatwiejsze treningi wymagają troszeczkę krótszej rozgrzewki, trudniejsze musimy się do niej mocniej przyłożyć i ją wydłużyć.
Najważniejsze jest to, żebyście nie zapominali o tej rozgrzewce. E, o wiele lepiej Wam się będzie ćwiczyło, o wiele przyjemniej, zapobiegniecie kontuzjom, a także e, będą lepsze efekty podczas wykonywanego treningu. E, w następnej części mam zamiar pokazać ćwiczenia, jakie ja stosuję i jakie będziecie mogli wykorzystywać przy okazji ćwiczeń, przy okazji e, trenowania na dwóch metrach kwadratowych. Także zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków i dziękuję bardzo.